Od kiedy dziecko może rozpocząć naukę języka angielskiego? Odpowiedź jest prosta. Od jak najwcześniejszych lat. Dlaczego? Dlatego, że umysł dziecka jest niezwykle chłonny, on jest niezwykle plastyczny, elastyczny, chłonie niczym gąbka nowe informacje, nowe treści, w tym również fonetyczne oraz intonacje, a to jest niezwykle ważne podczas nauki języków obcych. Czy to oznacza, że małe dziecko ma siedzieć nad książkami, przyswajać gramatykę? Absolutnie nie. Dobre zajęcia języka angielskiego dla dzieci w wieku przedszkolnym, a nawet młodszych, są zajęciami prowadzonymi w formie zabawy, poprzez dużą ilość zabaw ruchowych, piosenek, doświadczeń sensorycznych. Jakie są najważniejsze elementy, najważniejsze rzeczy kluczowe w dobrych zajęciach języka angielskiego? Po pierwsze, regularność. Regularność, regularność i jeszcze raz regularność. Może to być raz w tygodniu, dwa razy, trzy razy, cztery razy. Im więcej, tym lepiej. Natomiast regularność jest kluczem do sukcesu. I druga rzecz, niezwykle istotna, żeby zajęcia były prowadzone w 100%, chciałabym to powiedzieć, w języku angielskim. Nie zawsze to jest możliwe, natomiast 90% plus jak najbardziej. Dobry nauczyciel w ten sposób zajęcia poprowadzi. Nie chodzi przecież o to, aby dziecko rozliczać z każdego nauczonego, przyswojonego słówka. Chodzi o to, aby dzieci oswajały się z nowym językowym środowiskiem, aby to, co często mówimy przysłowiowo, osłuchiwało się. Na efekty trzeba będzie troszkę poczekać, ale one przyjdą. I w takim maluchu właśnie tymi wszystkimi ważnymi zasadami się kierujemy. Od września wprowadziliśmy bardzo intensywne zajęcia języka angielskiego 4 razy w tygodniu w przedszkolu. Dzieci natomiast żłobkowe i klubikowe mogą osłuchiwać się z językiem angielskim w postaci różnego rodzaju rytmicznych, wesołych piosenek.